Czy pamiętasz to uczucie, kiedy zrobiłeś coś wartościowego? Większość z nas potrzebuje być docenionym. Chcemy czuć się potrzebni. Pragniemy kochać i być kochani. Chcemy czuć się bezpieczni. Pragniemy być zdrowi i mieć energię każdego dnia. A do spokojnego życia niezbędne nam są pieniądze. A co dla ciebie jest ważne? Czy wiesz, że co drugi człowiek w przeciągu pięciu lat straci pracę lub zamknie swój biznes? W Europie co pół minuty rozpada się małżeństwo. Czy wiesz, że trzy na cztery osoby umiera na choroby cywilizacyjne? A ty, wiedząc o tym, co zrobisz? Jak działania, które podejmiesz, wpłyną na twój kolejny dzień? Czy jesteś gotowy, aby zacząć się rozwijać i sięgać po wszystkie swoje marzenia? Będziesz pracował dla pieniędzy? Czy zdecydujesz, aby to pieniądze pracowały dla ciebie? Czy będziesz miał wystarczająco dużo czasu, aby spędzać go z ludźmi, których kochasz? Jak decyzje, które podejmiesz dziś, wpłyną na ostatnich dziesięć lat twojego życia? Co jeszcze musi się wydarzyć, abyś zatrzymał się i zastanowił, czy zmierzasz we właściwym kierunku? Każdego dnia podejmujemy setki decyzji. Czasem jedna decyzja może zmienić całe życie. A co, jeśli podejmujesz ją właśnie teraz?